Witam serdecznie. No cóż można powiedzieć, przygotowania były, myślę, bardzo solidne, jak nigdy dotąd. Tak jak wszyscy wiecie, byliśmy w górach na obozie. <clears throat> Większość zawodników w tym obozie uczestniczyła. Cel na ten sezon jest jeden, od początku to podkreślamy, chcemy awansować do Ekstraligi. Myślę, że ten skład, który mieliśmy w ubiegłym roku, wzmocniony o dwóch zawodników, doświadczonego Mikaela Maxa i Darcy'ego Warda, taki wynik gwarantuje. Niestety początek troszeczkę sezonu dla nas pechowy, kontuzja Darcy'ego Warda na pewno jest to sporo osłabienie, natomiast no, liczę na to, że ten pierwszy mecz, bardzo trudny, podkreślam, ze Startem Gniezno na naszym torze w niedzielę zakończy się po naszej myśli. Istnieje prawdopodobieństwo, że Darcy Ward wróci do nas, dołączy do nas w spotkaniu w Grudziądzu. Także myślę, że ten początek sezonu będzie niezwykle ważny. Jeżeli by się udało wygrać ze Startem i powalczyć w Grudziądzu, byłaby to doskonała pozycja wyjściowa przed kolejnymi spotkaniami. Na to liczymy, wiemy, o co jedziemy. No, także myślę, że atmosfera też jest bardzo dobra w zespole, także będziemy się starali wszystkich zadowolić, a kibiców zapraszamy na nasze spotkanie.
No, przeprowadzimy jeszcze jeden trening, dziś nie wyszło. Miało być to całkiem inaczej, także kibice, którzy tu tak systematycznie od 11 odwiedzali stadion, mogli sobie zobaczyć też i trening, który byłby otwarty, taki z prawdziwego zdarzenia. No nie udało się. Pogoda jest, wiadomo, wczesnowiosenna. Prognozy są dobre na niedzielę, także myślę, że już jutro odbędziemy ten trening. No, będziemy próbowali się już tak na poważnie, że tak powiem, chociaż tamte rzeczy też były poważne, ale tak już odrzucić to, co było niedobre. Bo myślę tu o sprzęcie, popracujemy nad pewnymi schematami taktycznymi, jeżeli chodzi o zachowanie naszego toru, bo do tej pory tylko ten tor suszyliśmy. A wydaje mi się, że w niedzielę już trzeba będzie go dość mocno nawet nawilżać, żeby się za bardzo nie kurzyło. Także też to jest jakaś pewna niewiadoma. No, ale zawsze w domu jesteśmy u siebie, wszyscy nam pomagają. Myślę, że tor własny, kibice, no nie możemy zawieść, zwłaszcza że początek, tak jak prezes mówił, ja to się przykładam, no jest bardzo ważny, zwłaszcza W tym kontekście, żeby nie zawieść oczekiwań kibiców przede wszystkim, to jest najważniejsze, nadzieje pokładanych sponsorów, którzy też upatrują w naszej jeździe swoją promocję, w naszej dobrej oczywiście jeździe, bo sezon jest długi, może się wiele rzeczy wydarzyć, ale ten początek, no nie chciałbym, żeby to był falstart. Wierzę w to, że tak tego nie będzie i będzie mecz, który rozstrzygniemy na własną korzyść. Jakim wynikiem się zakończy, no trudno teraz powiedzieć, bo tak siłę, można powiedzieć, zespołów trudno ocenić.
Paper is one thing, the real world is one thing. So it's, of course it's nice to be one of the strongest team on the paper, but we couldn't take out anything in advance. We need to fight the whole season, and as you know, one injured rider could make a big difference for the team. So the main thing is now to focus on our own, not think about what Bydgoszcz or Poznan or Gniezno have for team. The main thing is that we're doing the best on the track, and hopefully that will help us all the way into Extra League 2012.
Czyli generalnie chodzi o to, że na papierze bycie faworytem to jedna sprawa, jak będzie to sezon oczywiście pokaże, generalnie wszystko w rękach zawodników. Jedna kontuzja może, tak jak chociażby teraz mamy w przypadku Darcy Warda, zmienić całkowicie wiele rzeczy. No ale oczywiście miło być uważanym za faworyta.